Nie wszystko stracone.
Chodźcie tu, dzieci! Na dzisiejszej lekcji nauczycie się, jak sprząta się po kimś, kto robi tak wielki bałagan jak wy.
Tak! O, Rety, a nie moglibyśmy zrobić czegoś ciekawszego? Zbudować rakiety i odlecieć daleko stąd? Tak!
<laughs> Nie! Wow, to było złowieszcze. Pójdę sprawdzić, kto to. Halo? Ha, pusto. Chyba coś mi się wydawało.
Nic ci się nie wydawało!
Kto to był?
W dół patrz! Pamiętasz mnie?
Aha, generał Wesz! Jej, jak mnie znalazłeś?
Słyszałeś kiedyś o internecie? No i masz 2 metry wzrostu. Ciężko cię nie zauważyć. Żądamy włosów!
Ale jestem łysy. Moja głowa to dla was jałowa pustynia.
Tym razem nie chcemy twoich włosów. Chcemy świeżych. Twoich dzieci.
O, tylko nie dzieci!
A wiesz, co się stanie, jeśli stawisz opór?
Już tłumaczyłem, panie doktorze, to Wesz mnie tak urządziła. A, dobra, powiem im.
O!
Dzieci, potrzebuję trójki ochotników.
A będzie pokaz magii?
Nie.
Pokaz czarnej magii?
Co? Nie!
Czyli rozdaje szef darmowe kotki, prawda?
Nie, nie, nie. Zero kotków. Ale chyba można nazwać je pupilami. Będziecie je karmić, rozmawiać z nimi, spać z nimi. To wszy.
Powiedział szef wszy?
<laughs> Nie, w życiu! Będzie fajnie! Okej, powiedziałem wszy. Wiedziałem, że w końcu się tu zjawią. Cóż, to ten dzień.
Niech im szef powie, żeby sobie poszły.
Na generale nie robią wrażenia słowa idźcie sobie. To jest twarda sztuka.
He's toppled governments and taken down countries like Belize, Kyrgyzstan, and Zimbabwe.
Not Kyrgyzstan!
Wiem, jest źle. To przez niego zgoliłem sobie włosy. Ale udało mi się wynegocjować z nim tylko 3 głowy. Więc <laughs> trójka ochotników? Przecież ja tu próbuję uniknąć prawdziwej wojny. Potem mi podziękują.
Ale ja nie chcę żadnych robaków na mojej głowie!
Ja też nie! To co, kto chce je wziąć?
Ja nie!
No i nic z tego! To co zrobimy?
Urządźmy konkurs jedzenia ciasta. Nawet jak przegram, to się chociaż najem.
Albo sprawdźmy, komu zmieści się do nosa więcej palców. Mój rekord to 11.
Może ja wezmę wszy.
Nie, wcale ich nie chcesz. Już kiedyś walczyłam z wszami i nie było fajnie.
Walka! Walka! Walka!
Wygrałeś, wygrałeś, wygrałeś! One może i wyglądają na głowie jak mini ryż, ale to robaki, które chodzą nam po głowach. Tak, więc musimy walczyć. Nie chcemy mieć żadnych wszy! Nie chcemy! Głośniej! Nie chcemy mieć żadnych wszy! Nie chcemy!
Ja lubię ryż.
Wow, szybko poszło. To kto w tym roku będzie miał wszy?
Nikt z nas!
Co wy wyprawiacie? Musimy pozbyć się tych transparentów, zanim generał je zobaczy.
Nie ma takiej opcji!
Wy nic nie rozumiecie. W dawnych czasach wszy w ogóle nie negocjowały z ludźmi. Kiedyś, jeśli miałeś włosy, miałeś wszy.
O, jak to strasznie swędzi!
Myślisz, że ty masz źle?
To nie może się powtórzyć. Jedyna zaleta tego, że straciłem moje piękne włosy, to fakt, że wszy nie mają gdzie mieszkać.
Dlatego szef nie ma włosów?
<laughs> Haha, tak. Nie dlatego, że jestem stary. Aha, biodro!
Niech tam szef pójdzie i powie im, że przedszkole pełne dzieci to nie jest miejsce dla wszy.
Tak!
Więc wygląda na to, że dzieci nie chcą mieć w tym roku wszy. <laughs> Kto by pomyślał? Ale na końcu ulicy jest świetny salon fryzjerski. Tam będzie wam wygodnie.
Niedopuszczalne! Zajmiemy wasze głowy! Żołnierze, wymarsz!
O nie! Wszy na wojennej ścieżce! Powstrzymam je tak długo, jak mogę! Mamo!
Alu kapelusze i mydło plujki, już!
Gotowa!
Prawie gotowy!
Akcja!
Okej, a więc mamy już plan. Nasz wróg to wredne robaki, przez które swędzi głowa. Ale my pokażemy tym gryzącym szkodnikom, na co nas stać. Wszyscy są gotowi do obrony?
Yeah! A będzie w końcu ten ryż?
Hej!
Moje mięśnie!
Co? Ja po prostu testowałem sprzęt. Działa!
My się was nie boimy!
Ja się trochę boję.
Ha! Bo powinieneś się bać. Wy, dzieci, myślicie, że z nami wygracie? Nas są całe miliony, a was zaledwie garstka.
O tak? Wcinaj wodę z mydłem, koleś!
Ja akurat wolę walkę wręcz.
Podwójna wszo pięść!
Ha? No nieźle, ale tak się składa, że mamy ich tu o wiele więcej. Wow! O nie! Ha! Pudło! Teraz ja!
Ciekawe, jak tam idzie dzieciom. A, zdaje się, że czekają mnie telefony od rodziców. Już najwyższy czas na małpę.
Chyba potrzeba wsparcia z powietrza.
Nalot! Ratuj się kto może!
Melduję dowódco, głowa w zasięgu wzroku.
Uważaj, ziomek!
Nie! Jude dostał! Jude dostał!
A, jak to strasznie swędzi!
Dziękuję ci, przyjacielu!
Jude odpada!
Wy pasożyty chcecie nas teraz gryźć?
Tylko wasze głowy. <laughs>
To chodźcie je sobie wziąć!
Niech one przestaną!
Bardzo prosiłbym o dokładkę.
Już się robi.
Kolejny dzieciak trafiony!
Jak pozbyć się swędzenia? A, patrz! Hej, małpi lekarz! Zastanawiam się, skąd ta małpa się tu wzięła, ale jest wojna, więc zostawię to na później. Wojna mi się nie podoba. Martin, pomści mnie!
Gary, czy to ty? Nie! Weź w zamian mnie! Czekaj, ja żartowałem!
Nie mam wody!
Ja też!
I co teraz?
Już po nas!
Dokładnie, żołnierze. Poddajcie się teraz, a postaramy się, żeby mniej swędziało.
Nigdy się nie poddamy!
<laughs> Nie?
Wiem, czego potrzebuje ten potworek. Ja go przytulę. Oj, przytulanie przyswędzi.
Nie jesteście super żołnierzami. Trzeba było się poddać, kiedy mogliście.
Nigdy!
Dzieciaczki, wasze przepiękne włosy i pyszne głowy są już moje!
Piękne włosy? Stop! Już wiem!
Co? Co?
Pamiętacie, co mówił szef?
O, ja tak!
Hej, dzieci, już czas na lody! Hej, dzieci, już czas na pizzę! Hej, dzieci, czas na naleśniki!
Nie, Owen, nie o jedzeniu, ale o wszach!
A tak, to też.
Jedyna zaleta tego, że straciłem moje piękne włosy, to fakt, że wszy nie mają gdzie zamieszkać.
W końcu poddajecie się, czy jak?
W życiu! Wdrażamy plan B!
O, maszynka? Nie wierzę.
O, lepiej uwierz!
Nie! Stop! Nie! A! A! Co wy zrobiliście? Głowy są takie błyszczące!
A teraz w końcu sobie stąd idźcie!
Wszy nie potrafią się przytulać.
To nie koniec tej wojny! Ja tu wrócę!
Teraz wszy już na zawsze dadzą nam spokój.
Nie mogę uwierzyć, że właśnie pokonaliście generała Wesz! Doskonale! Kto ma ochotę na przyjęcie?
O, a będzie pizza?
Wspólne sprzątanie?
A są peruki?
<laughs> Małpa ma rację! Zrobimy to wszystko naraz!